Raz, raz. Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, dostojni goście. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj z Państwem brać udział w dożynkach gminnych Anno Domino 2014. Szczególnie serdecznie witam gospodarzy i mieszkańców gościnnej Głuszyny, którzy podjęli trud zorganizowania dożynek gminnych, za co im bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Tak, tak, tak. Brawa. Witam również licznie przybyłych mieszkańców gminy Namysłów oraz gmin ościennych, honorowych zasłużonych obywateli, duchowieństwo, a także przedstawicieli pana wojewody, przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego. Witam radnych Rady Miejskiej i radnych Powiatu Namysłowskiego. Bardzo serdecznie ich witam. Brawo. Witam przewodniczących zarządów osiedli, przewodniczących spółek, pracowników oświaty, pracowników samorządowych oraz wszystkich, wszystkich przybyłych tutaj do nas gości. Serdecznie ich witam.